Witam się z Wami po raz kolejny. Dzisiaj Wam pokażę zakupy, które będą zakupami do domu, ale również zakupami na święta. Tak Wam będę trochę stopniowo produkty wyciągać i pokazywać, bo mam mało miejsca na stole. Tutaj jak widzicie w pierwszej kolejności na akcent świąteczny to mam takie owiki termokurczliwe do jajek 12 sztuk. Tutaj są barwniki do jajek w postaci chyba 15 kolorków, farbki do jajek. Tak, tutaj pokazane jest na podglądzie, jak one wyglądają. Kochani, już odkładamy. Śmietana. To nie tylko na święta, czy w ogóle śmietana w domu musi być. Ketchup, tym razem pudliszki pikantny. Pewnie do córka będzie robić chyba sałatkę gyrosa, więc pewnie się przyda. Do tego również do sałatki wielowarzywnej, której nie może zabraknąć. Na kanale już się znajduje taka sałatka w wykonaniu mojej córki. Może uda mi się namówić, żeby nagrać, jak robi gyrosa, ale nic nie obiecuję, czyli duży majonez. Do ciastka. Tam jeszcze mam pół opakowania rodzynek. Takie tym razem żurawina suszona i dwa opakowania majeranku. To ja używam do wszelkiego rodzaju dań i zup, także to nie tylko na święta musi być. Kawa będzie również też i herbatka, kawa, jak wiecie, Fort. Tutaj jedna śnieżka, do czegoś na pewno się przyda. Jest masę barszczyków białych, tak żeby był po prostu zapas chyba ze 6, 3, tak, 6 sztuk białych barszczy. I tutaj mam jeszcze świeczkę zapachowe i zaraz zabieram to wszystko i przechodzimy do dalszego etapu zakupów. Takie tutaj konkretne dwa korzenie chrzanu do barszczu wielkanocnego musi być, wiadomo.
Mam tutaj również 4 takie pokaźnej wielkości marchewki. Przydaje się do zupy, również daję swoim chomikom. Kolejnym produktem jest taki bulion drobiowo z zielem angielskim i liściem laurowym, jakaś pewnie nowość, też używam do gotowania takiego bulionu od czasu do czasu. No dobra, zaraz lecimy dalej. Przechodzimy, kochani, do dalszego etapu tych zakupów. Niestety miałam inne obowiązki i tak mi po prostu się zrobiło, że już się doświetlam światłem sztucznym. Ale to nic nie szkodzi, tutaj światła mam zapalone, więc myślę, że jakość nie będzie aż taka tragiczna. I lecimy dalej z tymi zakupami, wiecie, obiad, te sprawy i tak wyszło. Czyli tak, tutaj znajdują się w dalszym ciągu zakupów jajka 2 razy 30 sztuk, bo wiadomo, sałatka, jak mówiłam, wielowarzywna i pisanki, i te inne rzeczy, i pieczenie, także tych jajek pójdzie sporo i barszcz, także święta u nas jest, że tak powiem, duże zużycie jajek, nie żałujemy sobie, dosłownie rzecz ujmując. Czekajcie, zabiorę te jajka i przejdziemy dalej. Wiadomo, jak Wielkanoc, czyli muszą być jajka wielkanocne, czekoladowe w ilości sporej. Takie jajeczka różnokolorowe. Chłopaki lubią, wszyscy w sumie lubią i fajnie sobie można położyć takie jajeczka, czy nawet do ozdoby użyć takich jajeczek. Zawsze fajnie sobie takie jajeczko czekoladowe przekąsić. Mam tutaj dwie sztuki. Mówiłam mąż, żeby kupił jedną sztukę do owsa, który posiałam z opóźnieniem. Zobaczymy, czy on mi tutaj zejdzie. Takie cukrowe baranki, że jeden do owsa, drugi do koszyczka. Tak więc, kochani, takie dwa cukrowe baranki i tutaj oczywiście, no jakby mogło zabraknąć tych czekoladowych zajców. Widzicie, jest aż, tu mam 3 sztuki, 4, 5, 6, 7 widzę. Takich zajców kupili i są takie zajce czekoladowe. Zaraz je po prostu do lodówki powkładam, żeby one mi się nie połamały. Co my tu więcej mamy? Mamy tutaj sobie wzięli sok Tymbark jabłko wiśnia. Mam ocet, który jest potrzebny do, po prostu już mi się skończył, tylko zostało. Ocet jest potrzebny, dodaje się ocet po prostu do tych barwników do jajek, które wcześniej pokazywałam, żeby tam piszę na opakowaniu tego octu, żeby po prostu, no nie wiem, co to w sumie daje. Piszę, że dodawać ocet do barwienia tych po prostu, no, do tych barwników do jajek. I tak, tutaj już nie będę wyciągać z opakowania, jak mówiłam wcześniej, że córka będzie robić gyrosa, czyli dwie piersi z kurczaka. U nas kurczak to jest rzadko. I tutaj już coś mamy, nie wiem co to. Krakowska na kanapki. Na teraz tutaj czarny salceson mąż sobie wziął. Mam tu jeszcze kolejne dwie cytryny do ciasta po prostu cytrynowego, takie jak robiłam tą babkę cytrynową, tylko do tych właśnie foremek królik i ten, i ta kura. No, mam królik i mówię jakieś tam niedorzeczności, to królik i ta kura. Zrobię sobie replay ciasta, tylko tam to było ciasto pomarańczowe, a to zrobię takie ciasto, jak robiłam tą babkę cytrynową. Akurat na dwie sztuki będzie ok. Oczywiście muszą być, wiadomo, margaryny. Dwie sztuki, trzecią sztukę jeszcze mam wcześniejszą margaryny. Tak więc będzie się piekło. Do sałatki jarzynowej jabłka. Myślę, że 2-3 może pójdzie. Resztę się zje lub coś tam z tego się zrobi. Tutaj dwie Gorzkie czekolady. To coś po prostu tutaj do zdobienia tych moich, robienia oczów lub coś takiego. Jeżeli nie wykorzystam, to zawsze czekolada się przydaje rozpuścić i żeby była do ciasta. Dwie sztuki, druga gdzieś się ukryła. Dwie sztuki herbaty rozpuszczalne, owoce leśne. Jest oczywiście jak gyros to pekinka. Ja jeszcze nie próbowałam własnych sił w robieniu gyrosa. Zawsze córka robi pyszny gyros, więc robi. Tak. Kukurydza konserwowa w ilości sztuk. A jeszcze jedna margaryna, zobaczcie. Jedna, czyli w sumie tam było dwie, tu trzecia, czwarta w lodówce. Zawsze musi być kukurydza słodka w ilości sztuk trzech. Tak? Tak. Trzy sztuki, dobra. Kochani, jak mówiłam, że będzie herbatka, to jest herbatka. Ta, którą zawsze kupujemy. I tak, kupili smaki jakie? Smaki owoce leśne i słodkie, słodka malina. Tutaj co my tu jeszcze mamy? Do wypieków, kochani. Już mi się pokończyły, są. Tak, ostatnio używałam do tych królika i zająca, to jest akurat waniliowy. Pomarańczowego, skończył mi się. Tutaj jest waniliowy, jest cytrynowy, którego będę używać do upieczenia kolejnego replay tego zająca i kurki, tym razem ciasto cytrynowe i migdałowy do babki pewnie drożdżowej. Także kochani moi, i co my tutaj mamy? Oczywiście muszą być płatki i płatki czekoladowe. Płatki czekoladowe. Tutaj się znajdują jeszcze maszynki do golenia. I już Wam mówię, kochani, mąka. Wiadomo, mąka Złote Pola i mamy, już Wam nie będę może wyciągnę, czekajcie.
Mleko, cały karton sztuk 12, także na cały miesiąc wystarczy. I jeszcze tam mam oprócz tego, kochani, do tych zakupów 10 kg cukru, to już nie będę otwierać i rozpakowywać. Normalnie cukier chyba każdy wie, jak wygląda. Także takie tutaj widzicie akcenty i tak na co dzień, i tak od tego na święta różne takie słodkości. I widzicie, jak to dzisiaj wyszło. Nagrywanie trochę na raty, ale mam nadzieję, że wszystko dobrze było widać. Także ja się żegnam, sprzątam to wszystko już ze stołu, bo tutaj mam, o, ja tu mam normalnie wszędzie zielono, tutaj ten szczypiorek, tutaj bardzo ładnie rośnie, już muszę podnieść, widzicie, ten winogron już ładnie liście popuszczał, także korzystam z ilości światła, jaka jest, ale to dzisiaj nie o warzywach. Innym razem przylecimy perypetyjne gramy, jakoś brak czasu, wiecie, święta, chyba po świętach dopiero. Także dzisiaj to na tyle, moi drodzy, takie zakupy i myślę, że polecę montować ten film i jutro będziecie ten film mieli. Także pa i do usłyszenia.